617, rezerwat Moczydło. 2 kilometry od Helosiowej Jamy jest kolejny rezerwat geologiczny, kolejne miejsce chronione. Chronione od 95 roku. Rezerwat nie jest duży. Ma 14, 16 hektarów. Jest na górze Moczydło albo Jaworznińska Góra i pokazuje miejsca, gdzie wydobywana była galena, ruda ołowiu, gdzie w XIX wieku były kopalnie rudołowiu. Właściwie nie kopalnie, bo odkrywki i to odkrywki takie szczelinowe. Nie można było budować korytarzy, nie można było wydobywać tego z chodników, no bo bardzo nietrwałe to podłoże było i wymyślono taką metodę szczelinową. Już widzę, jak w XIX wieku tutaj z kilofami górnicy wyciągają te rudy i wytapiany jest ołów. Śliczny rezerwat, ma kilka tablic informacyjnych, a mi szczególnie przykuło uwagę te przylaszczki, które tutaj są. No, w bród ich jest. Wiosną musi być też niesamowicie, jak one sobie zakwitną. W XIX wieku gość, który był właścicielem tego terenu i prowadził na swój rachunek wydobycie, no na pewno nie swoimi rękoma, tak, ale ten gość zainwestował, podobno była kaplica wyłożona ołowiem w pobliskiej wiosce i przetrwała do 1920 roku, kiedy rozkradziono ją i jego trumnę, która też była z ołowiu, przetopiono. Idę dalej tym szlakiem kopalnianym, zobaczyć jeszcze, wow, kapliczkę, która jest na nim. To tyle z zamglonego Moczydła.